Automatyzacja raportowania to jest taki najczęściej najniżej wiszący owoc w zakładach produkcyjnych, które no nie mają za bardzo wdrożonych systemów informatycznych albo mają te systemy co najwyżej na tej warstwie właśnie biznesowej, to znaczy mają E R P, ale nie schodzą e, z tymi rozwiązaniami na shop floor produkcyjny. Polecam przeaudytowanie przez firmę właśnie I T. My takie usługi świadczymy. Zapraszam do kontaktu, jeżeli jesteś tym zainteresowany. Bezpłatnie możesz sprawdzić, w jaki sposób można u ciebie to rozwiązać. Czy faktycznie w twoim zakładzie również ten, ten zwrot z inwestycji jest na takim poziomie. Bo ja nie mówię, że, że zawsze to jest ten owoc najniżej wiszący, ale najczęściej tak. Najczęściej to właśnie automatyzacja raportowania, przygotowanie też takich dashboardów, które pokazują, co się dzieje na maszynach i na produkcji, jest czymś, co wprowadza najwięcej usprawnień przy najniższym koszcie.